Siemanko, jestem SerqHD, ze mną jest Przechu.
Siemka.
A to jest 10. odcinek Minecraft Adventure.
Tak, ja.
<laughs> Co za debil.
Fuck. Aha! Patrz, odrodziłem się u ciebie na wyspie.
I zginąłeś.
No niestety.
Tak. Dzisiaj postanowiliśmy, że rozpoczniemy
A, żyję, żyję, żyję!
<laughs> taką miniserię na Minecraft Adventure. O fuck, co ja zrobiłem?
Jest!
Co za facepalm!
Fuck, zabiłem się. A, jestem pierwszy <laughs> obstany.
Ej, dobra, czekaj.
TPA wyspa w Serkiu. Albo TPA wyspa napiszę, że tak będzie.
Tak. Postanowiliśmy <laughs> nagrać Skyblocka, bo mnie męczył dzisiaj. Przez cały ten cholerny dzień w szkole męczył mnie, żeby nagrać tego Skyblocka. Nagraj Skyblocka, nagraj Skyblocka.
Fuck!
No to proszę bardzo, nagrałem Skyblocka, znaczy nagrywam.
Fuck.
Dobra. O co kaman, jeżeli chodzi o Skyblocki? To jest... robimy sobie, powiększamy sobie wyspę, bla bla bla, etc, etc.
Dupę! Fuck.
Dobra, niszczymy drzewo.
Czekaj na mnie, synek, jak cię... Skrzynka!
<gasps> Skrzynia! Diaks! Lawa! Torch! Ale urwał!
Ja, ale moje. Okej.
Ej, dobra, ej, nie, ej, nie, czekaj, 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 nie, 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 nie.
Masz wodę? Masz wodę?
Odkładamy wszystko. Odkładamy wszystko z powrotem. Odłóż wszystko z powrotem.
Nie.
Bo jakbyśmy mieli zginąć. Okej.
No to okej, ja już zrobię nieskończone źródełko wody. Bo się przyda od razu. O, piasek jest nawet.
O, sandstone. Daj mi drewno.
Nie, tutaj nie zrobimy.
Daj mi drzewo!
Przesuń się.
Daj mi drzewo!
Przesuń się.
Najpierw daj mi drzewo.
<gasps> Fuck! Ah!
Co? Jest, mam, mam, mam. Fuck you.
No i fuck, jakby to zrobić tutaj to źródełko? Nie z tej strony. Tu zrobimy.
Tak. Minecraft mi się zepsuł.
No i dobrze, należało ci się.
Ale nie o to chodzi, tylko po prostu... O, dzięki bardzo.
Weź tą skrzynkę.
Czekaj! O! Mam! Mam, mam, mam sadzonkę. Czekaj teraz, trzeba to zgrifować, żeby mieć sadzonek.
Ogólnie IP serwera.
Nie mów. Cicho. Się cicho napiszesz w komentarzu.
To. No właśnie miałem mówić, napiszę pod filmikiem w opisie.
Ej, weź tu zaryj tą ziemię tutaj, no.
Moment, ja tu grifuję.
Ty się nadajesz do grifowania. Ej, nie wiem w ogóle, czy my tu zadania jakieś mamy robić, czy jak.
Tak.
Jest! Wylała się woda, tylko nie wiem, czemu ona stoi w miejscu. Czemu ona stoi w miejscu? Woda. Serek!
No dawaj, kurde, ten lód. Proszę bardzo.
Aha. Jest.
Nieskończone źródełko. Tadam.
Pierwsze odkrycie. No i teraz robimy od razu sobie trzcinę posadzę.
Ej, kurde. No pierwsze co zrobił to trzcinę posadził zamiast generator kobla zrobić.
A to generator kobla, to czekaj, ja sobie wezmę lawę. Okej, to ty zrób.
Czekaj,
Ej, kurde.
ja tu umiem.
Synek porą. Fuck.
Ja tu umiem generator kobla robić.
No to rób szybko. I tak kobla nie masz jeszcze. Czekaj, czekaj, masz to, ja się
Czekaj, Bożej zepsuł z tym, kurde.
czekaj, bo ja zlecę na dół i zobaczę, czy jest to dość duża wyspa.
Mała wyspa.
Trzy klocki w dół.
No. To widzisz. Czekaj, nie, czekaj, nie. Tu nie. To. Nie! Co ja zrobiłem? Stream mi się włączył. Dobra, odsuń się. Robimy generator kobla.
<laughs> Ciekawe, czy umiesz. Książka z piórem. Do czego jest książka z piórem tak w ogóle?
Zostaw.
O, mogę zapisać sobie, podpisz. Gotowe?
Daj mi ty, ja też cię chcę wpisać. Przechu. Daj mi pisać.
O, fuck.
Daj mi pisać. <laughs> Co za debil.
<laughs> Los Angeles. Los Anielka. Aha. Ej, daj mi drewno. O, sadzonki posadzimy. Aj.
Co za debil.
Aj. Draj. Kobel mi się przyda, znaczy ziemia. <laughs> Ty, aj, ale nie można zrobić tego, no. Generatora dirtu. <sighs> Ja pierdzielę, znowu spadł. Serek, I kill you. Co ty robisz, e? Zaprosiłeś Serkił do handlu. Ha, ha, ha.
Kurde. ADV. Podpisz i zamknij.
I daj.
<gasps> Enchantowana. Czekaj, bo ja tu robię generator kobla. Przesuń się.
No wiesz co? I ty skończyłeś tą książkę pisać.
Tak, skończyłem. <laughs> Dobra.
A my tu mieliśmy mieć notatnik na cały tydzień.
Dobra. Czekaj. Jak było pokazane na przykładzie, to było tak. Tu jeden dla lawy. Tu jeden wolny. Tu.
Dwa dla wody chyba, nie?
Tu, tu. Czekaj.
Gdzie wylać lawę?
Czekaj. Tu będzie kobel. Nie, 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 nie. Czekaj. Tu, tu lawę. Tu, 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 tu.
Gdzie? Tu? Tutaj?
Przede mną i szybko wodę, i szybko wodę.
Tu, tu, tu?
No, no.
Tu?
I szybko wodę, szybko wodę.
Tutaj?
Tu, tu na końcu, no. Dobrze, dobrze, jest! Czekaj. Czekaj, kurde.
Fuck!
Yeah, generator kobla, yeah!
Ale...
Dobra, czekaj, bo ja mam tutaj, ej, dobra, ej, spoko, spoko, dobra. Pa, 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 jebnie. Ale urwał! Ale to było dobre, dobra. Pierwsze co?
Jakby... Fuck. Jakby coś, to ja sobie tutaj wyleję wódki, znaczy wody.
<laughs> Już byś chciał. Dobra.
Sobie popłynę w dół.
Fuck.
Płynę boso. <laughs> Ty, ale ej.
Co?
Serek.
Co?
Ty, długo to spada coś.
Czekaj.
Płynę boso.
Czekaj, ja tu kurde kobla będę wykopywał.
<clears throat> Ty, a skąd mamy żelazo w ogóle? Fuck!
Jeja! Nie! Odsuń się. Ja tu zbieram kobla.
A zbieraj. A skąd my weźmiemy żelazo, SerqHD?
Przecież mamy.
Jak mamy?
No. Fuck.
Gdzie my mamy żelazo, jak nie mamy żelaza?
Nie żelazo.
Daj trochę kobla, to już ci zrobię kamienny kilo. Do wody na... No dzięki, sam sobie zrobię, nie? Pierdziel się przechu.
<laughs> Czekaj, jakby to zrobić? Tu.
To wiesz co? To ja cię teraz zabiję.
Ej, nie bij mnie. Ja ci teraz dam kobla, ty będziesz budował.
A, będę powiększał działkę.
Tak.
Dokopiemy się do tamtego zbira, SerqHD. Weźmiemy go, ograbimy.
Dokładnie.
What the fuck?
Ale lag, nie?
Jesteś!
Ty, to by był parkour. Aj, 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 nie doskoczyłem. Yeah!
<laughs> Je, Baśka. Dobra, nic nie mówiłem. Czekaj. Ty, czekaj. Jak kobel powstaje, jak lawa zaleje wodę, czy woda zaleje lawę?
Lawa zaleje wodę chyba.
To weź ten. Ej.
Czekaj, ja tu sobie powiększam wyspę normalnie. Aha, dawaj. Dawaj do wody wszystkie rzeczy rzucamy.
Czekaj.
To będzie najlepszy sposób.
Masz. Dobra.
Dobra, to ja powiększam działkę i to dość sporo.
Gdzie masz ten? Ej, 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 ej. Daj mi wiaderko. Wróć do wody, dobra.
Wolę być zabezpieczony. Fucking średnio popatrzyłem sobie na godzinę i nie wiem, ile już nagrywamy.
Okej.
Chyba że Serkiu jesteś ubezpieczony?
Nagrywam już około 10 minut.
Okej. No dość nawet to ładnie powiększyłem.
Czekaj, bo tu ma być 2, 1 dół, czyli tutaj musimy zamurować. Jeżeli wszystko dobrze pójdzie, to jest! Weather generator cobble. Teraz praca będzie dwa razy szybsza.
A czemu?
A jak myślisz? Widzisz, jak się to robi. Jezu! Dobra. Fuck, fuck, fuck. Nie, to nie.
To jest zbyt ryzykowne. Ej, daj mi kobla.
Moment, ja tu zbieram kobla.
No to... Ty, na to mamy tabliczka.
Tabliczka jest na podpisanie. Przechu was here.
Ej, daj kobla. Przynajmniej jak będziesz miał...
Moment.
I masz już tak kobla, czy nie masz jeszcze staka kobla? To daj mi chociaż drewno.
I młotykę. Znaczy nie młotykę, tylko...
Powiększaj wyspę, później porozmawiamy.
Patyk daj! Padaj, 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 daj. Tak, okej.
Czekaj. Masz patyk. Dobra, najpierw zużyjemy drewniany.
Hurra! A będziemy... Posadziłem dynię, chociaż nie wiem, na co nam się przyda. A, bo z dyni można zrobić tort dyniowy, dobrze mówię?
Ręce opadają. On sadzi dynię już w pierwszym odcinku naszego mini kurde.
Im szybciej, tym lepiej, Sergio. Im szybciej, tym lepiej. Także się odczep ode mnie.
Najpierw trzeba tą cholerną.
<laughs> O, pan śmietanka! Pani śmietanka, o kurde, to nie pan. Kto lubi kapustę?
<laughs> Wojtek lubi kapustę. Dobra.
No,
Maciek z klanu lubi kapustę.
Maciek z klanu, a ty nie obrażaj Maćka z klanu.
Dobra, Wojtek lubi kapustę.
No.
No.
Nikt to nie... Fuck, ej! Serkiu!
Co?
O! Arbuz się przyda! I to zarąbiście, arbuz się przyda. Jak nie będzie arbuza, to nie będziemy mieli żarcia, synek, rozumiesz czy nie?
Rozumiem.
A i tak już żarcia nie. Ej, słuchaj, a grzyby nam po co są nam grzyby? Na jedną zupę chyba tylko.
No.
To daj kobla. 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 Daj kobla.
Moment.
A, zbierasz do staka, nie?
Co ja robię? No jak się rzucił? Pierwszy! Pierwszy!
Cicho.
Pierwszy się rzucił. Rzuciłem, kurde, jednego kobla już pierwszy. Ty, myśmy tu mieli torcza.
Na ziemi jest postawiony.
Ale drugiego mieliśmy torcza. Mieliśmy dwa torcze. Co żeś z nimi zrobił?
Nieprawda, nie mieliśmy dwóch torczy.
Mieliśmy dwóch torczy. Dwa torcze.
<laughs> O, właśnie.
Powiedziałem, mieliśmy.
Dwóch torczy, nie?
Tak, dwóch torcze. Dobra. <laughs>
Pozdrowiłbym kogoś, ale tak to bym tam dostał punkciki. Panią S.
Na, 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 na.
Co ty zrobiłeś, ej?
<laughs>
Bambusie!
Trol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 o.
O, torcza mamy.
No brawo!
<laughs> Fuck, załatał dziurę, no. Przekol.
I tak.
Za ile te drzewa głupie wyrosną, bo jabłek nam potrzeba. Fuck. To ja ci deski oddam i sobie skoczę jeszcze raz, bo mi się nudzi. O, diaks by nam się przydał.
Na co?
Zrobię łopatę.
Nie rób nic! Ten diaks może się jeszcze przydać. Zrozum to, jeżeli znajdziemy pod nami, czy jak zgrifuję wyspę, kurczę, więcej tych diaksów, albo jeszcze jednego diaksa, to można zrobić mieczyk. No chyba ty!
Aha, to czyli, że ty to słyszałeś.
Nie!
No!
Pisało na Skype'ie.
O, jak ty jesteś normalnie znaczy no.
Chyba ty. Na co na kaktus?
Kaktus?
Kaktusiałkę.
Żeby cię zabić.
Kaktusiałkę.
Chodź tu wykop kobla.
<laughs> Spadaj. Spadaj. Idę teraz. Jep. No co za...
Tak, tak, tak. Mam spadać?
Nie.
Drzewo wyrosło!
Idę grifować. Czekaj.
Kamień, SerqHD.
Co?
Kamień.
No Boże, nie umiesz stawiać. Nie umiesz stawiać zwykłego, durnego kobla?
No i fuck, znowu. Kobel. <laughs> To idę grifować.
Nie, ja idę, ja grifuję drzewo.
Tak? To ja cię zaraz tu... Dobra, już nie grifuję. I tych nie rozwalę, jeśli bo one już nam na pewno nie uciekną.
Mam nadzieję. Ty... Ej, słuchaj. Ty powiększaj wyspę. <laughs> Co za debil, ja go
Nie mam kobla już, żeby powiększać wyspę.
No to rób, kurde, masz tutaj, o, masz tutaj kamienno i se rób. Kop kobla. Kop cobla. Lol.
No co to drzewo? Give me sadzonka.
Nie rozcinaj, one same wypadną, ciołku.
Dobra, dobra, rozumiem. Dzięki.
Ej, szkoda, że nie mamy więcej lawy.
A po co?
Daj, masz i powiększam wyspę. Ja powiększam, a ty mi daj. Tylko...
Fap, fap, fap.
O ty men. <laughs> Ha, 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 ha.
Fap, fap.
Nie.
Fap. Czekaj, zaraz słapię. Raz, dwa, trzy, cztery.
Doszedłeś?
Nie doszedłem.
Bo nie umisz. <laughs>
Odezwał się znawca. Gdzie jest kilof?
Tu.
A, dobra. Żygaj tęczą. A jesteś.
A dzięki za klockę. <laughs> Z klocka. No nie będę. Ty patrz, ile tych tutaj. Można komuś iść i coś zarąbać, Serkiu.
Jak chcesz. Najpierw musimy powiększyć wysepkę.
My tu mamy jakiegoś cuba. Czekaj, może spróbuję motomaniaka dodać?
Nie dodawaj nikogo!
Aha, bo kręcimy, okej.
Co za debil.
Fuck! No nie! Serkiu.
Co?
Straciliśmy dynię.
Było nie skakać!
Chyba że ja mam laga i zaraz wypadnie. No i na co nam dynia była i tak?
To samo pytanie zadawałem ci na początku tego sadzenia.
O fuck. Serek, nie bij mnie.
Ja ci nie biję.
Serek! Zabiję cię.
No ja kopię kobla. To coś cię bije. Nie wiem co.
Tak, wiem, co mnie bije.
Głód.
Nie. Ty. Tak? Tak sobie to wyobrażasz? Tak sobie wyobrażasz, tak?
<laughs> Co za debil.
Tak? To patrz, ja to jednak zrobię.
<laughs> <laughs> Ej, mówię, że coś miałeś.
3 tony kobla.
Kurde, nie znasz człowieka.
Nic nie miałem.
Ej, kurde. Wiesz co? Wyspa robi się coraz większa.
Nie wiem. I coraz ciemniej i będą moby. Kartofle będą. Jak moby, to i kartofle albo marchewka. Będę później świnie ujeżdżał.
Ale nie, słuchaj.
Gdzie ty jesteś? What the Aha, okej.
Wiem, co zrobię. Nie no, no to są jakieś żarty. Dawaj kilofa tutaj, kop.
I straszne lagi.
Właśnie, właśnie. Czekaj, czekaj, nie, nie, nie. Kopiemy. Kopiemy ko. Czekaj, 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 czekaj.
SerqHD nie odpowiedział na twoje zaproszenie. Zaproszenie do handlu. Weź kliknij na mnie prawym przyciskiem. Patyki. Skąd ja mam patyki? Ty, fajne to jest. Czekaj. Weź ziemi. Znaczy tamtej, wiesz, ziemi.
Cicho! Ja tu kurde myślę.
Blok trawy dawaj. Weź jeszcze raz. Ej, ja ci spróbuję ziemię dać, zobaczymy.
Dobra. Piec. A dobra, niech tak będzie. Albo nie.
<laughs> Łap, łap, łap.
Postaw to! <coughs>
Łap, no chodź, chodź, chodź.
No postaw to! Bo już 20 minut jest, musimy kończyć.
Fuck. Zarąbał mi. Złodziej.
Dobra. Odsuń się.
A, Paweł.
Jest jakiś most.
<gasps> Fuck, wpadłem do lawy. Jeziorko.
Co za debil.
Tak. Paweł, masz pierdziel. Nos, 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 nos. Nos, druga C i T, P. Co ty tam przerabiasz?
Widzicie, jaki jestem mądry? Na koniec odcinka? Przechu by nawet na to nie wpadł. A jeszcze jak nam drugie drzewo wyrośnie, to... A, tu jesteś. <laughs> Dobra.
No zarąbałeś mi.
Dobra.
Geronimo. Aha, torcze będziemy robić.
Drzewko. Drzewko, drzewko.
What the fuck?
Tak.
Wada. Ty, serek, tu się można utopić. Fajne to jest.
Fajnie jest, że można się utopić.
No to co, kończymy.
I już tylko porozstawię torcze.
Tak. Also, chodź tutaj tak, na róg. A więc, my się z wami żegnamy. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie. Pożegnaj się ładnie.
No cześć.
No, narka i cześć. Yeah! Baśka.
Wio. <laughs> Konie.
Ty to jak było.